Nadszedł czas na pierwszą kolejkę najważniejszego turnieju na Starym Kontynencie i całym świecie, czyli Champions League. Gra na europejskim. Halo, cieszymy się, że są Państwo z nami i razem będziemy świadkami spotkania, które zostanie dziś... Uwaga, będą prowadzić! Przejął piłkę po centrze, udaremnił atak, ale jest tam rywal. Stanisław Lobotka. Buongiorno. Napoli ze stratą. McTominay. Giovanni Di Lorenzo. Piłkę ma Legia. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Ależ teraz sytuacja! Meret broni! Niemożliwe! I udało się zablokować. Tak, świetnie teraz bramkarz. Lukaku. Nie utrzymują się przy piłce. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Świetnie przechodzi do przodu. Kapustka! I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu. Wyborna teraz okazja! Bramka! Legia Warszawa! Legia zapewnia sobie tą bramką bezpieczną przewagę.
Ależ teraz będzie okazja! Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Co tu się dzieje? 3 gole przewagi. Powoli mogą zacząć świętować. Próba wrzutki w szesnastkę. Ależ odbiór, z tego może coś być. Sędzia kończy mecz. Nieudany start w tych rozgrywkach. Na dzień dobry tracą punkty.
Porażka wynikająca.
Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem. Witamy Państwa, witamy gorąco, a jesteśmy tu, gdzie lubimy być najbardziej. Na stanowiskach komentatorskich stadionów w Warszawie. Schmidt. Legia przejmuje piłkę. Otrzymałem informację, że w innym meczu padła bramka. Halo studio.
Mamy pierwszą bramkę dla Eintrachtu. Na listę strzelców wpisał się Mario Götze. Na listę strzelców.
Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie.
Rzut rożny i okazja do te... I teraz centra w pole karne. Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę. Gol! Piłka w siatce! Spokojny, pewny strzał. I mamy koniec meczu. A na trybunach wyraźne niezadowolenie.
Kibice buczą, wykrzykują różne rzeczy.
Oto jesteśmy, mili państwo. Siedzimy na stanowiskach komentatorskich stadionów w Warszawie, skąd z przyjemnością obejrzymy nadchodzące... A teraz? Groźny strzał z ostrego kąta. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Uwaga, może być ciekawie. Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy. Jurgen Elitim. Okazja teraz! Ładnie teraz broni, odbija piłkę daleko od bramki. I teraz wojskowi tracą piłkę. Szansa! Gol! Wszystko idzie po myśli Legii. Już dwie bramki przewagi.
No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić. Jurgen Elitim utrzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Musi to strzelić! Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Strata piłki. Dobra piłka na dojście. Doszedł do tej piłki, będzie groźnie. Tak, i kolejna bramka! 3 gole przewagi, to jest przepaść. Zobaczmy, może być ciekawie. Wślizg! Sędzia wahał się, ale nie dyktuje jedenastki.
To było ogromne ryzyko, ale opłaciło się. Gdyby nie to, nie wiadomo, jak zakończyłaby się ta akcja.
Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Ależ ma okazję! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek. Utrata piłki. Świetnie go teraz wypuścił. Ciekawie zapowiada się ta akcja. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Koniec meczu, proszę państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Niestety nie był to ich najlepszy występ. Dzięki zwycięstwu w poprzednim spotkaniu ta porażka nie jest jeszcze wielką.